Wierzcie lub nie, ale tam stoi różal. Tak wyglądacie, jak jesteście nieoświetleni. W tym filmie pokażemy Wam kilka sposobów, jak się doświetlić. Tam nadal stoi różal. Jak nie wierzycie, spójrzcie sami. Jednym ze sposobów jest kamizelka odblaskowa. Kolejnym sposobem na doświetlanie się są opaski świecące na ramię firmy RONHILL. Posiadają one dwa tryby świecenia, ciągły i migający, a zasilane są dwiema bateryjkami dwadzieścia trzydzieści dwa. Kolejnym sposobem na doświetlenie się jest żonglowanie. A w związku z tym, że nie każdy to potrafi, dwa z nich możemy sobie przypiąć na przykład do spodni, a trzeciego wrzucić chociażby do kieszonki plecaka.
Elo, mam dla Was konkurs. Słuchajcie, wszystkie produkty marki RONHILL pokazane dzisiaj na filmie, czyli dwa armbandy, biały i czerwony, dwa light clipy, biały i czerwony, magnetic L E D button oraz L E D button i kamizelka Vision Beep są do wygrania w konkursie. Co trzeba zrobić? Sprawdźcie naszego Facebooka koniecznie i napiszcie w komentarzu to, o co Was tam poprosimy. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że wygra najlepsza odpowiedź. See ya!
Kolejnym ze sposobów na doświetlenie się jest Magnetic L E D Button, który można przyczepić do każdej metalowej powierzchni. A w dodatku ma różne tryby świecenia. Powoli zmierzamy ku końcowi. Różal ma teraz na sobie jedną z dwóch kamizelek firmy Gato. E, świecą one z przodu światłem białym, a z tyłu światłem czerwonym. I jak widzicie, mają one dwa tryby świecenia. Kamizelki występują w dwóch wersjach. Jedna jest ładowana poprzez U S B, druga zasilana na baterię, a ponadto występują w trzech wersjach kolorystycznych: różowej, żółtej i białej.
A ostatnim produktem jest kamizelka odblaskowa marki Gato. Posiada ona zapinaną na zamek kieszonkę na plecach i dodatkowo y, opaskę świecącą na kręgosłupie, tylko Różal zapomniał jej naładować. Bonusowy produkt! Czapka z odblaskowym pomponem od marki RONHILL.